Our early Adventist pioneers had a radical new theology, but it wasn't just limited to the four walls of a church.
Pionierzy adwentystyczni nie ograniczali radykalnej teologii do ławy kościelnej.
They were at the forefront of many of the new social movements, such as the temperance movement, as well as the abolition of slavery.
Byli forpocztą wielu nowych ruchów społecznych, w tym ruchu na rzecz wstrzemięźliwości oraz abolicjonizmu.
Slavery had been practiced in America since its earliest days and was considered normal in some parts of the country, but not for the early founders of Adventism.
W Ameryce niewolnictwo praktykowano od samego początku. W niektórych częściach kraju było czymś normalnym, ale nie dla założycieli adwentyzmu.
William Miller, Joseph Bates, and Joshua V.
William Miller, Joseph Bates i Joshua Himes otwarcie krytykowali ten proceder.
Himes all spoke actively and openly against this evil institution. In the mid eighteen hundreds, slavery was widely practiced in the southern states, but not up north, and many slaves attempted to and succeeded in escaping to freedom via the Underground Railroad.
W połowie dziewiętnastego wieku niewolnictwo istniało tylko w południowych Stanach Ameryki. Wielu niewolników uciekało na północ za pośrednictwem tak zwanej kolei podziemnej.
It was neither underground nor a railroad, but a network of homes, farms, and transportation that would get someone secretly from the south up to the northern states or to Canada.
Nie była to dosłownie kolej, lecz sieć domów, farm i środków transportu służących do ucieczki niewolników na północ lub do Kanady.
Perhaps the most famous name associated with this movement of liberation is Harriet Tubman, who helped thousands of people to escape.
Najsłynniejszą aktywistką kolei podziemnej była Harriet Tubman, która pomogła zbiec tysiącom czarnoskórych.
Also, Sojourner Truth spoke widely and passionately against slavery, and she was baptized as an Adventist by Uriah Smith.
Niewolnictwo potępiała też głośno Sojourner Truth, którą ochrzcił adwentystyczny kaznodzieja Uriah Smith.
John Byington, the first General Conference president, used his farm in upstate New York as a stop on the Underground Railroad as well.
Jednym z punktów przerzutowych kolei była farma Johna Byingtona, pierwszego przewodniczącego Generalnej Konferencji.
Early Adventists were encouraged to help out in this, defying the law of the land.
Pierwsi adwentyści byli zachęcani do udzielania takiej pomocy wbrew prawu krajowemu.
In eighteen fifty, the Fugitive Slave Law was passed by Congress to strengthen the earlier but often neglected law of seventeen ninety-three.
W tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku Kongres wydał ustawę o zbiegłych niewolnikach, która miała zaostrzyć wcześniejszą z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego trzeciego.
It required any citizen to return an escaped slave to his master with fines and punishments in case of violation.
Prawo pod rygorem grzywny i innych kar nakazywało obywatelowi zwrócić zbiegłego niewolnika panu.
Ellen White, commenting on the relationship that Adventists should have to this law, said, "The law of our land requiring us to deliver an escaped slave to his master, we are not to obey, and we must abide the consequences of violating this law."
Ellen White, komentując tę regulację, oświadczyła: nie należy przestrzegać prawa naszego kraju, które każe odstawić zbiegłego niewolnika jego panu i łamiąc je trzeba się poddać stosownym sankcjom.
J N Loughborough, J N Andrews, Uriah Smith, Joseph Bates, and James White all wrote and held positions against slavery.
John Loughborough, John Andrews, Uriah Smith, Joseph Bates i James White wielokroć wyrażali na piśmie sprzeciw wobec instytucji niewolnictwa.
The church was advocating a revolutionary new approach and endeavoring to adhere to biblical principles over culture and the norms of society.
Kościół promował rewolucyjne, nowe podejście, starając się trzymać zasad biblijnych, wbrew kulturowym normom społecznym.
Ellen White also advocated that those who held pro-slavery views should be disfellowshipped from church.
Ellen White zalecała też, by zwolenników niewolnictwa wykluczano ze zborów.
As soon as slavery was abolished, the Adventist Church made inroads into the southern states, and Edson White's Morning Star boat pioneered the work in many new areas.
Gdy tylko zniesiono niewolnictwo, Kościół Adwentystów zaczął prężnie działać na południu. W wielu nowych dziedzinach szlaki przetarł parowiec Jutrzenka Edsona White'a.
Schools, churches, printing presses, sanitariums, and food companies were opened.
Powstawały szkoły, zbory, drukarnie, sanatoria, wytwórnie żywności.
As the work progressed, the need arose for a school to train workers, and on November the sixteenth, eighteen ninety-six, Oakwood Industrial School was opened.
Wraz z pojawieniem się potrzeby kształcenia zawodowego szesnastego listopada tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku otwarto Oakwood Industrial School.
Oakwood would go on to be a flagship school amongst the African American community here in North America.
Szkoła ta była w kraju czołową placówką, gdzie kształcili się czarni. Do dziś w ciągu stu dwudziestu lat jej mury opuściły tysiące uczniów z całego świata.
And for over a hundred and twenty years now, they have educated thousands of students, sending graduates all around the world. Some of their most famous graduates would include evangelists E D Cleveland and C D Brooks, just two of the many prolific pastors that have passed through this campus.
Do najsłynniejszych absolwentów należą pastorzy Cleveland, Brooks, choć pobierało tu nauki mnóstwo przyszłych kaznodziejów. Przy uczelni działa światowej sławy chór Oakwood Aeolians.
Oakwood is also famous for its world-renowned choir, the Oakwood Aeolians.
Szkoła odegrała też rolę w ruchu na rzecz praw obywatelskich w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku.
Oakwood will also play a role in the civil rights movement of the nineteen sixties, hosting Doctor Martin Luther King, who spoke here on this campus after there was nowhere else in the city that would have him.
Przemawiał tu między innymi Martin Luther King, ponieważ nigdzie indziej w mieście mu na to nie pozwolono.
As a church, we once held positions on matters of equality and justice that was ahead of general society rather than behind it.
Jako Kościół szliśmy w awangardzie walki o równość i sprawiedliwość. Dziś chyba zatraciliśmy ten pazur.
In some ways, we have lost this radical edge, finding comfort in the accepted norms of practice Christianity rather than seeking clear biblical practice in all that we do.
Zamiast szukać w Biblii wyraźnych wskazówek we wszystkim, co robimy, uwiliśmy sobie w świecie chrześcijańskim ciepłe gniazdko.
This radical and revolutionary edge that we once had needs to be reclaimed, and as a church, we ought to be at the forefront of social change, demonstrating the gospel in our communities as we seek to relieve the suffering of humanity.
Musimy jako Kościół wrócić do tej radykalnej, rewolucyjnej postawy i wieść prym w zmianach społecznych, niosąc ulgę w cierpieniu. Winniśmy w naszych lokalnych społecznościach pokazywać praktyczny wymiar Ewangelii.